Cześć, witam wszystkich bardzo, ba Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo... Kurde, no. Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Mouseten, a dzisiaj sobie zagramy Sapera. Zapraszam do oglądania. Tak więc sobie zaczniemy. Nie zwracajcie na to uwagi. O, nie, nie zwracajcie. Nie zwracajcie. Wcale ja tu nic nie gram. Ała! Moje uszka. Poczekajcie. Saper. Saper. Dam na zero. Dobra. Yy, weźmiemy sobie tak. Yy, weźmiemy sobie opcję. I początkujący. Pokaż porady. Zawsze kontynuuję zapisane grę. Ok. To jest dla początkujących. Sobie tak spróbujemy. Easy. Jak to zlamię, naprawdę. Większość zapewne nie wie, o co wchodzi w saperze. Tu musi być, ale tu jej nie ma. Jestem świetnym graczem. To trzeba myśleć. I w ogóle witam was na moim kanale. Takim nowym. O, dobra. Witam was na tym kanale i nie wiem, co powiedzieć. Jej. Raz. Dobra. Nie będę nic mówił, gramy. E, to musi być jedna mina. To tutaj nie będzie. Jest jedna mina. Czyli, że to łączy się tylko z tą. E, tu jest tak. Tu jest tak. To tu jest tak. To się z dwoma. Więc ja jestem głupi, bo tutaj powinno być. Może rzeczywiście. Nie! Ale ja mam trafa. Trzeba myśleć, dobra. Już mamy dwie za sobą. Jest! Jak trafię. Nie! Nie! Haha, było tak dobrze. Pierdyknę sobie tu. Dobra. Nie! Dobra, tak. Tak. Tak.
Yy, dobra, dzień dobry. Tak, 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 tak. Dobra. Tak, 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 tak. Tak, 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 tu jest. Tu. Tu nie ma. Tu musi być, a tu nie ma. Jest! Dobra. Nie, ja się boję, no. O nie! <laughs> O nie! O, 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 nie, ja nigdy w tego sapera nie grałem, dobra. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk. Tu są miny. Dwie jeszcze miny. Mogę tak... Jest. O, już. Dobra, jesteśmy po małej przerwie. Można tak powiedzieć. Mam sposób. Nie, tak się nie da. Mm. Dobra, teraz trzeba pomyśleć. Tu, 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 tu. Nie! Przecież to było tylko. To, ej. Przecież... Bóg? Przecież, zobaczcie. Taki ma obszar. Tu była jedna, tu była druga. Bóg. Nie wierzę. A było tak dobrze. Nie, nie, nie. Właśnie coś tak utrzymywałem. Bo tu, tu, tu. Tu, tu. Nie, oczywiście, że nie. Mm, tu. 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 Dobra. Yy, tu, tu. Mina. Tu, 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 bo tu są z trzema. Tu rzeczywiście jest jedno. Te już nie ma co liczyć, bo one są łączone z jedną. Tu będzie. Oczywiście, że tu będzie. Nie umiem grać sapera. Nie. Przecież mogłem po trójce zobaczyć, a nie po prostu klikać.
Nie. Jeszcze, nie, teraz gramy. Matematyka. Yy, będzie z tym, to będzie tu. Ale tu są dwie. Czyli, że tu będzie, ale tu nie będzie. No! Nie. No co to jest pip, no? Na nagraniu, kurde, Windows przeszkadza, ten gówniany. Dobra. Pyk. Proszę, większy obszar. Jest! Dobra. Mamy ułatwioną rozgryweczkę. Dobra, tak, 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 tak. E, tak, tak, tak. To będzie tak, tak, tak. To będzie tutaj tak. E, tak. Czyli, że... Kurde, no. Tu. Tu była mina! Nie, zaraz się obrażę na tą grę, no. Dobra. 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 Świetnie. Świetnie. Po prostu... Ym, tu. Tu nie ma. Tu. Tu. To, tu, tu. <laughs> Zgadywałem. <laughs> Jak ja to robię? Zobacz teraz lamię, no. Zlamię. Wiedziałem. Dobrze myślałem. Źle kliknąłem. Dobra. Świetnie. E, tak. No. Mm, dobra. Teraz tak. Na, tak na seriously. Żeby to mi się udało. Dobra. E, tu będzie. E, tu będzie. E, tu nie będzie. To, to będzie wolne. E, tu będzie trzy. Tu nic nie będzie. E, tu, tu się łączy z jedną miną. E, to jest tak. Czyli, że to powinno być tak. To się łączy z jedną miną, bo to się łączy z tą, czyli że tu nic nie będzie. I jest, i jest trzy, czyli że tu... Dobra. E, gry, osiemdziesiąt gier rozegranych. Dobra. E, ja kończę. No. Ja kończę na razie. E, do zobaczenia. Cześć. No. Na razie.